Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na horoskop tygodniowy dla wszystkich 12 znaków zodiaku. Podzielę ten film na dwie części. W pierwszej części będzie pierwszych 6 znaków, w drugiej kolejnych 6. Moi drodzy, horoskop na najbliższy tydzień, czyli rozpoczynając od dzisiaj, 27 lipca do 2 sierpnia do niedzieli. No dobrze, to zaczynamy, kochani. Pierwszym znakiem, jaki chcę omówić, jest to znak barana. Moi drodzy, dla baranków niestety zła karta. I jest to karta zmartwień i trosk. Taką ma nazwę w oryginale. Tutaj możecie zobaczyć postać, która się martwi. Z tyłu mamy napis not hiring, czyli nie zatrudniamy. Mężczyzna na karcie jest zmartwiony z tego powodu najprawdopodobniej, że nie ma pracy, kochani. No dobrze, co to oznacza, jeśli chodzi o najbliższy tydzień? No moi drodzy, nad Wami zbierają się czarne chmurki. Ta negatywna karta zmartwień i trosk zapowiada ogólnie problemy i stresującą atmosferę, czyli problemy i stresy, czy to w miejscu pracy, czy powiązane z życiem zawodowym, czy z powodu jakichś kłopotów finansowych, czy też problemów w życiu prywatnym. Kochani, no tydzień pod hasłem dużej nerwowości, emocjonalnego wyczerpania. W związkach raczej brak harmonii, możliwe kłótnie, barany muszą uważać na kłótnie. Dla samotnych dalsza samotność oczywiście, to jest negatywna karta. Jaka rada dla baranków? Postarajcie się trzymać swoje emocje na wodzy i być opanowanymi. Nie wymagajcie również zbyt dużo od siebie, ani od innych, kochani. Pozdrawiam oczywiście wszystkie baranki. I kolejny znak jest to znak byka, kochani. Znak byka. Mamy neutralną kartę dalekiej drogi, czyli tydzień również będzie neutralny, bez większych zmian, co akurat myślę jest dobrą wiadomością dla byków, ponieważ zodiakalne byki nie lubią zmian. Kochani, natomiast z tego względu, że długa droga jest również kartą opóźnień, to sprawy, na których Wam zależy, niestety nie ruszą gwałtownie z miejsca lub ich rozwój po prostu będzie bardzo powolny. W tym tygodniu karta dalekiej drogi radzi, aby wykazać się cierpliwością.
To jest również karta, kochani, dalszych podróży. Być może niektóre byki, niektóre z Was wybiorą się w dalszą podróż. No, ogólnie w pracy kontynuacja tego, co jest, finanse również bez zmian, najlepszą koniunkturę. Trzeba będzie niestety dłużej poczekać. Dobry czas na inwestycje długoterminowe, moi drogi byki. Także ta karta sprzyja finansom, ale w dłuższym odcinku czasu, no, czyli warto coś pooszczędzać. Karta radzi albo zainwestować pieniądze w jakieś lokaty i tym podobnie, kochani. Rada: zachować rozwagę na drodze, nie spieszyć się. W stałych związkach bez zmian, bez większych zawirowań. A kochani, no samotni pozostaną samotni. Jest to karta neutralna, ale dla osób samotnych oznacza dłuższą samotność, nawet dłuższą niż najbliższy tydzień. Moi drodzy, bardzo możliwe, że niektóre z Was po prostu nie chcą wchodzić w związek i ta samotność wynika po prostu z Waszej woli. Cóż zrobić? Dobra. Znak bliźniąt. Również słaba karta. Kochani, karta krótkiej choroby. Tutaj mam akurat słabe zdrowie na karcie Ciro Marchettiego. Moi drodzy, no to jest karta opóźnień. Oprócz tego, że jest to karta obrazująca zdrowie w kartach Kippera, jest to również karta opóźnień. Czyli w tym tygodniu bliźnięta czekają opóźnienia i przestoje. Kochani, no sprawy najprawdopodobniej nie będą toczyły się w pożądanym przez Was kierunku. Karta krótkotrwałej choroby wskazuje na potrzebę odpoczynku również z powodu przepracowania. Urlop jak najbardziej wskazany, drogie bliźnięta. W przeciwnym razie możecie być narażone na jakąś krótką niedyspozycję lub nawet chorobę, jeżeli nie odpoczniecie, nie dacie sobie troszeczkę luzu. Jeśli wybieracie się na urlop lub przebywacie na urlopie, to będziecie średnio zadowolone. O tym mówi ta karta. W uczuciach przejściowe problemy, bardzo możliwe ciche dni w związkach. No, ta karta często zapowiada takie ciche dni, a samotni jeszcze muszą poczekać na swoją miłość. Także no średnio również w uczuciach. Rada, kochani, zwróćcie uwagę na swoje zdrowie. Oczywiście na odpoczynek i relaks również, ale jeżeli macie jakieś sygnały chorobowe, nie lekceważcie ich i udajcie się do lekarza.
Dobrze, kolejny znak jest to znak raczka. Dla raczków, moi drodzy, dobra karta, mamy dalekie horyzonty, czyli raczki zaliczą ten tydzień do udanych, szczególnie jeśli chodzi o finanse i podróże. Moi drodzy, dobra, co jeszcze? W tym tygodniu macie szansę spełnić swoje życzenia, natomiast aby te życzenia się spełniły lub miały szansę się zrealizować w najbliższej przyszłości, musicie włożyć w nie troszeczkę więcej wysiłku. No już mówiłam, co się uda. Bardzo dobry czas na urlop, moje drogie raczki, na wyjazd, na podróże, szczególnie te zagraniczne, gdzieś blisko wody lub nad wodą. Kochani, w uczuciach również dobrze. Jeśli macie partnera, czyli raki w związkach, no to widać albo wspólny wyjazd, albo dobre porozumienie z partnerem, taką wspólnotę myśli, kochani, uczuć i w ogóle taką wspólnotę duchową, ponieważ to jest karta takich uniesień duchowych. Niektóre raczki mogą być oddalone od obiektu swoich uczuć, ale odległość Wam nie zaszkodzi. Co dla samotnych raczków? Samotne raczki mogą do kogoś wzdychać, kochani, w tym tygodniu, ewentualnie za kimś tęsknić lub tęsknić za miłością w ogóle, ale nie będzie to tak przygnębiające, jak było w tygodniu ubiegłym, kochani. Czyli ten tydzień jest na plus. Kolejny znak, kochani, to jest znak lwa i mamy neutralną kartę pracy, czyli no dla lwów, moi drodzy, najbliższy tydzień zapowiada się pracowicie. Karta pracy oznacza dokładnie to, co oznacza, czyli zaangażowanie w pracę zawodową lub obowiązki domowe lub jakieś hobby wasze. Ogólnym przesłaniem tej karty, moi drodzy, jest po prostu bycie zajętym, niezależnie od tego, co będziecie robić, a zapewne będziecie robić dużo. Przyniesie to Wam ogólną satysfakcję z dobrze wykonanego zadania. Tydzień sprzyja działaniu, aktywności, zaangażowaniu w pracę, także w jej poszukiwanie dla osób, które tej pracy poszukują, lub w jakąś inną aktywność, która sprawi Wam satysfakcję. Szukający pracy niech się dobrze rozejrzą, kochani, ponieważ właśnie teraz możecie znaleźć albo ofertę rokującą na przyszłość, albo dostać jakąś informację odnośnie spraw zawodowych lub nawet dostać nową pracę, czyli lwy bardzo ładnie, jeśli chodzi o pracę.
I finanse. Oczywiście finanse sobie wypracujecie w związkach. Możecie być trochę zajęci. Możecie być trochę zajęci i poświęcać się pracy bardziej niż życiu uczuciowemu. I to też taka jest rada od kart, aby jednak no, zrównoważyć gdzieś życie zawodowe i życie uczuciowe. Wolne lwy będą wolne, zajmiecie się po prostu pracą lub swoim hobby lub czymś, co sprawia Wam przyjemność, zaangażujecie w coś bez reszty. No dobrze. I ostatnim znakiem już z tej serii mamy znak Panny. Mamy myśli. Neutralna karta, czyli dla panienek tydzień neutralny. To w ogóle jest Wasza karta, moje drogie panny. Sygnifikator znaku Panny, myśli. Dlaczego? Dlatego, ponieważ jest to karta planowania, analizowania, obmyślania, a to jest Wasza domena. Dużo myśli w głowie będzie się działo, ale jeszcze mało działania na planie fizycznym, kochanie. W uczuciach no nic się nie zmieni w uczuciach. W parach możecie mieć jakieś wspólne plany, czy to wakacyjne, czy jakieś inne. Samotni, to jest ciekawe, mogą o kimś rozmyślać, samotne panienki, ale też nie zrobicie nic w kierunku tej osoby, czyli nie wyjdziecie do niej z inicjatywą. Rada. Dobry czas na planowanie swojej dalszej kariery, na szukanie pracy czy na naukę, moje drogie panny. Jeśli wasza praca polega na pracy twórczej, możecie wpaść na jakiś błyskotliwy pomysł. Czyli ogólnie tydzień neutralny, ale taki bez większych problemów. No dobrze, kochani, zapraszam Was na kolejną odsłonę. I oczywiście pozdrawiam wszystkie znaki z tej grupy. Kolejnym znakiem jest znak wagi. Moi drodzy, karta prezentu, czyli przepiękna karta, jedna z najlepszych w talii Kippera, o czym już zapewne <clears throat> wiecie, jak mnie oglądacie. <clears throat> Ojej, tracę głos. Bardzo dobry tydzień dla wag. <clears throat> Wagi będą w bardzo dobrych nastrojach, skoro do zabawy, do świętowania, do cieszenia się życiem. W tym tygodniu możecie również zostać czymś obdarowane, kochani. W pracy bardzo dobrze możecie liczyć na uznanie, na docenienie, na nagrodę za wasze wysiłki wcześniejsze lub na jakiś finansowy bonus, może jakąś premię. W uczuciach również bardzo ładnie, w związkach oddanie i miłość partnera.
Też pomoc, wsparcie z jego strony. Samotne wagi natomiast będą adorowane i komplementowane. Też bardzo możliwe, że ktoś będzie chciał ofiarować Wam swoje uczucia, kochani, które powinniście przyjąć, ponieważ karta prezentu jest kartą bardzo optymistyczną i mówi o tym, że jak przyjmiecie czyjeś zaloty, to nie będziecie żałować. No co tam jeszcze? Tydzień wyjątkowo sprzyja urlopom, to już chyba mówiłam, życiu towarzyskiemu, zabawie, imprezom, odwiedzinom i tym podobnie, moi drodzy. Także super tydzień dla Was. Nie musiałam przerwać, bo kot mi wszedł na stół. No dobrze, kolejnym znakiem mamy znak Skorpiona. Kochani, co dla skorpionków? Dla skorpionków mamy kartę neutralno-negatywną tak naprawdę. Jest to karta sądu. Co będzie ważne dla skorpionów w tym tygodniu, aby podjąć jakieś ważne lub wiążące decyzje, rozmowy, negocjacje, kochani. Co będzie ważne? Ważne będą sprawy urzędowe, sprawy prawne oraz edukacja, kursy, szkolenia i tak dalej. To nie będzie emocjonalny tydzień, ponieważ karta sądu nie jest kartą emocji, jest kartą rozumu. W tym tygodniu skorpiony będą kierować się rozsądkiem, logiką, również surową oceną faktów. Generalnie będziecie stawiać na fakty, a nie na odczucia. To ciekawe. Uczuciowo, no, również słabszy tydzień. W związkach mogą wystąpić nieporozumienia, zazdrość może wystąpić chłód uczuciowy, albo krytyka partnera, surowa ocena jego postawy lub i jego poczynań, kochani. Samotni pozostaną samotni ze względu na zbyt surowe wymagania wobec innych w tym tygodniu, kochani. Także no, będziecie, skorpiony będą bardzo krytycznie podchodzić, czy to do nowych znajomości, czy to do swojej relacji z partnerem, czy do swojego partnera w ogóle, tak? Rada, podejmijcie ważne decyzje w tym tygodniu, jeżeli coś było do przemyślenia, kochani, no to już czas, aby już przestać myśleć, tylko zacząć działać. Należy ujawnić prawdę. Także tutaj wszelkie niedomówienia w tym tygodniu również mogą wyjść na jaw. Co jeszcze? No i należy zrównoważyć dawanie i branie, jeżeli w waszym życiu brakuje tej równowagi. To jest taka karta. Dlaczego? Ponieważ karta sądu jest odnośnikiem do karty sprawiedliwości z talii Tarota. Dobrze, kolejny znak jest to znak Strzelca. No i mamy, kochani, poverty, czyli biedę, bida u strzelców w tym tygodniu.
No kochane strzelcy, no to zdecydowanie nie będzie wasz tydzień. To jest jedna z negatywnych kart w talii Kippera, która zapowiada ogólnie braki i straty, szczególnie na polu finansowym. Trzeba uważać na finanse w tym tygodniu, aby nie inwestować, aby nie wydawać pieniędzy, bo możecie je stracić. Co jeszcze? No karta ubóstwa, moi drodzy, jest kartą ogólnie, jest kartą niepowodzenia jakichś powziętych przez Was przedsięwzięć. No nie jest to karta pomyślności, może pokazywać również stracone szanse uczuciowo, pustka uczuciowa, emocjonalna samotność, poczucie niekochania nawet, w związkach możliwy jakiś kryzys lub żebranie o uwagę czy uczucia ze strony partnera. Kochani, rada jaka, to jest ważne, jaka wypływa z tej karty, to w gorszych chwilach, jakie mogą się pojawić, oczywiście nie muszą, ale mogą, nie bójcie się prosić innych o pomoc. Dobrze. Kolejnym znakiem jest znak koziorożca, również negatywna karta. Karta ponurych myśli, kochani. Niekorzystny tydzień dla koziorożców także. W tym tygodniu widać spadki energii, szczególnie tej psychicznej energii. Możecie czymś się zamartwiać, troszkę na zapas, snuć jakieś czarne, pesymistyczne wizje, ewentualnie stracić na coś nadzieję. Kochani, karta ponurych myśli, oprócz tych zniżek energii, spadków nastroju, pokazuje również dezorientację i niejasności w jakiejś sprawie, jakąś niewiedzę. Bardzo często problemy z koncentracją, więc wstrzymajcie się teraz ze wszelkimi nowymi działaniami i decyzjami, szczególnie jak macie jakieś wątpliwości. Lepiej poczekać na bardziej sprzyjający czas. Jeśli musicie podjąć jakieś działania, to zróbcie to po dokładnej, naprawdę dokładnej analizie i sprawdzeniu wszystkiego dokładnie, szczegółowo. Uczuciowo również ponuro. Nadmierny pesymizm, obawy, a dla samotnych dalsza samotność, czyli czymś będziecie się martwić, czegoś będziecie się lękać, moje drogie koziorożce. Rada, pamiętajcie, że po burzy zawsze przychodzi słońce. Kolejny znak to znak wodnisia, kochani, wodniki. Co mamy u wodników? Ostatnio było niekorzystnie, czyli ostatnio była karta straty, karta złodzieja. Natomiast najbliższy tydzień przynosi nam energię taką neutralną, negatywną.
Moi drodzy, jest to karta żmudnej pracy, która zapowiada rutynę tak naprawdę. I też oczywiście to jest karta pracy, ale takiej pracy rutynowej, bycia zajętym, ale też przemęczonym. Niektóre wodniki czeka naprawdę ciężki, żmudny tydzień. Możecie zająć się czymś, co nie do końca sprawi Wam satysfakcję i zadowolenie, ale po prostu trzeba będzie coś zrobić. Jeśli chodzi o nowe przedsięwzięcia, musicie włożyć w nie dużo więcej pracy, lub okaże się, że trzeba będzie w nie włożyć więcej pracy niż początkowo zakładaliście. A i tak końcowy efekt będzie ściśle zależny od Waszej determinacji i zaangażowania. No, karta, kochani, Toil and Labor przepowiada, że nie będzie lekko. Ostrzega też Was, no, że trzeba się nastawić na jakiś wysiłek, na jakiś wysiłek większy. Uczuciowo nadal słabo. Ostatnio było słabo, teraz też jest słabo. Karta żmudnej pracy pokazuje jedno. Nie będziecie mieć ani czasu, ani ochoty na miłość. Możecie być na to albo zbyt zmęczeni, albo zbyt nieobecni. W związkach mamy rutynę, możliwe wypalenie również, brak nowych impulsów. Kochani, uważajcie, aby praca zawodowa całkowicie nie przysłoniła Wam życia uczuciowego. Oczywiście osoby samotne pozostaną samotne, skoncentrują się na innych rzeczach, głównie na pracy albo na jakichś czynnościach, w które się zaangażujecie w tym tygodniu. Ostatni znak, kochani, to znak ryb. Mamy dobrą kartę Unexpected Income, czyli tutaj mamy niespodziewany dochód w tej talii, w talii Ciro Marchettiego. Kochane rybki, no zaliczycie ten tydzień do udanych. Kolejny tydzień dobry dla Was, szczególnie jeśli chodzi o finanse, ponieważ jest to karta finansowa w talii Kippera. Może Wam wpaść do portfela czy do ręki nawet jakaś dodatkowa sumka. Karta niespodziewanych pieniędzy jest kartą niespodzianek, zadowolenia i ogólnie poprawy na wszystkich frontach, czyli we wszystkich dziedzinach życia. W pracy i finansach dobrze lub lepiej, jeżeli macie problemy jakieś finansowe, to po prostu będzie lepiej. Możecie odczuć jakąś poprawę, nawet jeżeli się jej nie spodziewacie. Możecie podpisać nową umowę, ponieważ to jest również karta podpisywania dokumentów. Uczuciowo również poprawa, zarówno w związkach, jak i dla osób wolnych. Może być jakaś fajna niespodzianka.
Kochani, lub po prostu poprawa, tak? Czy stosunków z partnerem, czy może się pojawić szansa jakiegoś poznania nowej osoby ciekawej lub kogoś poznacie. No to się okaże. W każdym razie będzie lepiej. Rada, dobry czas na to, aby dokładnie przyjrzeć się swoim finansom i starannie przejrzeć wszystkie rachunki oraz ważne dokumenty. Być może znajdziecie sposób, aby wygospodarować jakieś dodatkowe oszczędności. Ani podsumowanie. Najlepszy tydzień będą miały wagi, ryby i raczki, natomiast szczególnie uważać muszą barany na wybuchy złości, strzelce, uwaga na straty finansowe, tam była karta ubóstwa, czyli najgorsza karta, jeśli chodzi o finanse, oraz koziorożce na jakieś stany przygnębienia, ponurych myśli, a nawet stany depresyjne lub zamartwianie się zbytnio o przyszłość. Kochani, pozostałe znaki neutralnie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego tygodnia.